Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kmx112. Witam Was w czwartym odcinku z gry Sly Cooper 1 na 100%. Słuchajcie, w tym odcinku dokończymy sobie drugi świat, gdzie tutaj zostały nam tylko i wyłącznie dwa poziomy oraz oczywiście jeszcze walka z bossem Mugshotem. Więc zaczynamy Back Alley Heist. I teraz tak, ja musiałbym zobaczyć, jaki to jest poziom, bo tutaj, słuchajcie, są dwa trofea. Jedno, teraz tak, to jest chyba jedno z tych osiągnięć, tak, chyba to jest poziom, gdzie możemy, słuchajcie, zdobyć trofeum za zniszczenie generalnie szkła, właśnie za rozwalenie tych szkieł. Tylko teraz tak, będę musiał właśnie poszukać. Tylko właśnie nie wiem, czy to by chodziło o to, ale wiem, że trzeba było rozwalić na pewno szkło. Ale teraz tak, to chyba na tym poziomie, o ile się nie mylę, bo oczywiście ja nagrywam ten odcinek, nagrywam ten odcinek po nagraniu tamtego odcinka, więc nie sprawdzałem sobie jeszcze tak do końca trofea dokładnych. Dobra, tu się tak udało i elegancko. Dobra, tu sobie zbieramy 10. buteleczkę. Ja tutaj też czasami zapominam, że ja tu sobie mogę dawać sobie save'y, kiedy ja chcę. Ja jestem przyzwyczajony, jak to było w wersji HD, że nie mogę sobie robić save'ów, kiedy mi się podoba, a tutaj mam taką możliwość. Powinienem pamiętać, ale jakoś zapominam, ale powiem wam szczerze, że jak przechodzę kilka poziomów naraz, to wtedy sobie zapisuję po nagraniu poprzedniego odcinka, żeby właśnie lecieć dalej, żeby właśnie nie robić sobie cięcie. Oczywiście gra się automatycznie zapisuje, ale to ja mogę sobie zdecydować z tymi save'ami. Teraz tak, czy tutaj coś było, czy nic? Chyba tutaj tylko wyłącznie po te monetki. O, świetnie, jeszcze straciłem głupią podkowę. No niestety, za głupotę się płaci, niestety. Jest trudno. Ale tak, no tu jestem pewien, że jest to jedno z tych osiągnięć. Tylko tak. Tutaj na razie idziemy jeszcze tutaj z góry.
O, dobra, spoko. Tutaj mamy zapis. Więc w zasadzie teraz możemy iść i tych naszych szanownych przyjaciół wyeliminować, żeby mieć w zasadzie ich już z głowy. Teraz tak, chyba już mogę znowu wrócić, bo to już jest zrobione. Więc dobra, tu jeszcze mamy checkpoint. Dobra, tu trzeba sobie przeczekać. Oczywiście jak ja będę robił, słuchajcie, speedrun, to też będę musiał się nauczyć, kiedy mogę, wiecie, kiedy tak naprawdę, kiedy właśnie tak naprawdę mogę, kurczę, kiedy właśnie będę mógł, słuchajcie, kiedy najlepiej w zasadzie, kurczę, bardziej mi chodzi o to, bo jak będzie czasówka, no to też ja będę musiał. Dobra, uff, całe szczęście. Chyba udało się zdobyć wszystkie, mam taką nadzieję. Kurczę, bardziej mi chodzi o to, że z tym świecidełkiem. O, dobra, mamy, szybko. Zniszcz 7 szyb podczas tej misji. To jest jedno z tych trofeów. Więc spoko, więc to mamy z głowy. Ale właśnie chodzi o to, bo będę musiał sobie sprawdzić, kiedy mogę dotykać ten alarm. Wiecie, kiedy mogę dotykać ten alarm, jeżeli będę robił speedrun, bo też nie będę mógł wiele razy przeczekiwać na coś. Właśnie tego mi brakowało. Dobra, jedna buteleczka. Dobra, czyli teraz tak. Tutaj sobie zbieramy. No kurczę, no kamero, proszę cię, no weź nie bądź taka. Ej, no kurde, proszę gro, żeby mi takie rzeczy nie robić. 99, ale... Dobra, tego nie rozwalę, szkoda. Dobra, otwieramy sobie save. Dobra, czyli tak. 5, 6, 5. Mamy to. Nie ma plaży dla Sly'a. Odkryj technikę wodne BHP. O, water safe, czyli to chyba mi się przyda. Suzanne Cooper, czyli przodkini. O, wodny.
Have to waste a charm whenever you fall into water.
O, to chyba już nie będę obrywać od wody? Chyba? Chyba tak. Ciekawe, jeśli ja wpadnę do wody, to nie będę dostawać obrażenia, czy jak to by było, bo kurczę nie do końca wiem, ale możliwe? Nie wiem, będzie trzeba byłoby to później sprawdzić, ale na tą chwilę to nie ma sensu. Dobra, zbieramy sobie szósty kluczyk i poziom zaliczony, więc naprawdę bardzo spoko. Naprawdę bardzo spoko, czyli słuchajcie, pozostał już tylko i wyłącznie jeden poziom. Ja cię kręcę, no. Come on, no i musiałeś aż tak bardzo spaść, Sly. A dobra, przynajmniej odzyskałem podkowę, chociaż kurczę, no. Trochę w głupi sposób straciłem. Dobra, lecimy. Dobra, czyli teraz tak, tu będzie kolejne trofeum. Tak, ten poziom pamiętam, bo tutaj pamiętam, że szukałem pozostałe butelki, bo nie miałem pojęcia, co mam zrobić. Teraz tak, to jest trofeum, które zakłada, żeby 5 razy aut pospadały, to one sobie spadną wszystkie, jak będziemy sobie zdobywać te buteleczki. Tutaj mamy oczywiście ten klucz, ale tego klucza dopiero później zdobędziemy, jeszcze nie teraz. A to jeszcze zobaczycie, co w zasadzie pod koniec tego tutaj poziomu, dopiero wtedy zdobędziemy tak naprawdę właśnie ten klucz. Dobra. Dobra, teraz tak, czy ja tam nie pominąłem czegoś? O tak, to są na pewno dwie. Bo tak sobie od razu przeszedłem na górę, ale ja pamiętam, że jeszcze tu właśnie, tu jeszcze było. Dobra. Udało się. Dobra, tutaj sobie zbieramy 61 monet, bardzo mi się to podoba. 62, no to jeszcze trochę i znowu będę miał to wszystko, co chciałem. Czyli pozostało ilość tych... Znowu będę miał te dwa podkowy, co naprawdę będzie fajne. Dobra, zbieramy 10.
Teraz tak, tutaj słuchajcie, jest, tutaj powiem wam, że jak szukałem pozostałe buteleczki, nie miałem pojęcia, gdzie je zdobyć. Ja pamiętam, że ja trochę przeszukiwałem, aż potem zajrzałem do internetu, bo już nie miałem pojęcia, gdzie mam znaleźć. I okazało się, że są w takim miejscu, gdzie ja bym się nie spodziewał. O właśnie. Teraz będą spadać tyle, ile mam, tyle, ile muszą pospadać i te pozostałe. W zasadzie tam 5 było, czy 6 tych buteleczek. No bo to pamiętam, że miałem problem, żeby je znaleźć. Dobra, to tutaj się udało pięknie. Mam nadzieję, że tutaj też się tak uda. Dobra. To tak, to był już trzeci samochód. Jeszcze będą dwa samochody na bank. Na pewno jeszcze będą dwa, bo tam było, żeby 5. Ale jeszcze zanim. No tak, tu sobie rozwalę. Tutaj pozbieram jeszcze jakieś drobniaki. No i pięknie, dobra, to już mam, słuchajcie. Dobra, tutaj chyba były tylko monetki do zdobycia, nic więcej, jak ja dobrze pamiętam. Dobra, na szczęście się udało. Czyli tak, 30 buteleczek już zebranych. Zostało jeszcze 10. Dobra. Serio, naprawdę. Super, bravissimo, naprawdę. Jesteś szczęśliwy, że mi to zrobiłeś? No chyba tak. Dobra, więc teraz tak. Tutaj są kolejne monetki, no to sobie je pozbieramy, czemu by nie. Tak. Tu jest kolejny jegomość. Spadaj. To był czwarty, jeszcze będzie jeden samochód tam na samej górze. Ale teraz tak. Trzeba iść teraz tędy. 34.
Elegancko. 36. To mi się podoba.
I got a personal message for the two-bit thief who's making off with all my treasure keys. You dead Pally.
Dobra, 37.
If I get my hands on you, I'm gonna fit you with your own pair of cement buddy slippers. You hear me? You lunch meat, jerk!
Dobra. To teraz tak, tutaj przejście. Dobra, kolega zdjęty. I tak, tutaj jest ostatni samochód. Spójrz w dół. Zrzuć 5 aut podczas tej misji, więc to naprawdę dostaniecie automatycznie te trofeum. Nie ma czym się przejmować. Dobra, 39 i jeszcze... O właśnie, jeszcze jedna buteleczka. No i mamy. 40 na 40, no to teraz lecimy tutaj.
Press the circle to enter the vault code. You need an IQ of at least 140 to figure this one out.
Dobra, Bentley, teraz ja bym poprosił kod.
Dial in 468.
Dobra, czyli 4, 6, 8. No i dobra passa Sly, otwórz wszystkie skarbce w Sunset, Snake, Is. Dobra, czyli no oczywiście w drugim rozdziale całkowicie otwórz wszystkie save'y, więc spoko.
Aha! It's Sir Andrew Cooper's thief replica technique. He used to make fake stand-ups of himself to confuse guards into attacking the wrong thing.
No i fajnie, więc kolejne osiągnięcie zdobyte. To też jeszcze wam pod koniec odcinka po prostu wam wkleję.
Use the triangle button to put together a fake Sly Cooper.
Jeżeli jakieś zdobyłem właśnie trofeum, to wam po prostu pokażę, żebyście właśnie widzieli, jako właśnie taki dowód. A teraz słuchajcie, czas dokończyć ten poziom. No i proszę bardzo. Burzymy tę chałupę. Wykonaj wszystkie misje w tym rozdziale. Więc mamy już ogólnie 32% trofeów łącznie. To nie będzie jakoś długie, bo tam widziałem, żeby zdobyć platynę trzeba co najmniej zrobić 10 speedrunów. Właśnie trzeba zrobić tylko i wyłącznie 10 speedrunów, jeżeli chodzi o ten, w zasadzie o tę misję.
Chyba tak to właśnie mam to tak generalnie nazwać. Więc to nie będzie aż zbyt długo. Patrząc na to, że też wiem, że chyba nie wiem, czy na pierwszym etapie, czy na drugim, na trzecim świecie też będzie jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Ale to pokażę wam w następnym odcinku. No i dobra, czyli teraz będzie walka z bossem.
I am, and I find it infinitely fascinating.
Huh?
My X-ray detection devices reveal that a secret elevator to Mugshot's penthouse is contained within that giant head.
Czyli teraz będzie właśnie walka z bossem. Czy ja jestem gotowy? No nie wiem, zobaczymy. To jest walka z bossem, którą ja bardzo dobrze wiem, bo to nie jest, słuchaj, no czy walka z bossem, ja wiem na czym polega, wy też sobie zobaczycie, na czym to polega.
Behind this locked wall, there's a lever that summons the elevator. But you need all 7 keys to open it up.
Bo tutaj tak naprawdę, no tu mamy już tak naprawdę wszystko. No ale została tylko walka z bossem, no to co? Lecimy na walkę z Mugshotem.
What? My boys have been yapping about some big mysterious dude running around cracking skulls and this is it? You're the monkey wrench in my operation? Some scrawny rat with a stick. Hey, wait a second. I seen that stick before.
Maybe when my father knocked your block off with it.
Your father? Wow! You're a Cooper? You know, that Thingus Rackamagookus had a lot of nice pictures, but way too many big words.
So you don't mind just handing it over?
Why, <laughs> what are you kidding? You break into my place, steal my stuff, trash the joint. I feel transgressed and violated. Let's rock.
No i dobra, słuchajcie, zaczynamy walkę z bossem. I teraz tak, ja sobie najpierw zapiszę grę. Zapiszę sobie teraz tak. Gdzie to najlepiej zapisać? Tak szczerze, tu sobie zapiszę. No naprawdę. No kurde, no. On jest tak przybliżony. Dopiero teraz oberwiesz, ale tu będzie trzeba jeszcze raz, bo...
My beautiful gun is destroyed.
No to oczywiście walka z bossem polega na tym, że musimy te wszystkie lustra przewrócić, żeby w zasadzie ten promień, który właśnie on dostaje obrażenia.
I got a spare upstairs.
Dobra, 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 spokój, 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 spokój. No kurde, no. Ja tu właśnie mówię, spokój, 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 a on już takie rzeczy robi. Dobra, to powtóreczka. Dobra, teraz jest idealnie.
My beautiful gun is destroyed.
W zasadzie mogę sobie, wiadomo, zapisywać co każdą rundę, ale no nie wiem, czy to mi się tak opłaci.
Good thing I got a spare upstairs.
W zasadzie mogę. W zasadzie tak naprawdę mogę, bo tak naprawdę nikt mi tego nie zabroni. Gdzie w wersji HD jest to oczywiście niemożliwe, żeby tak zrobić. Dobra. Dobra, mam to, idealnie. Dobra, teraz wyszło idealnie. No to czas na kolejną rundkę. Dobra, to trzeba tak przeczekać. Dobra, tutaj trzeba po prostu tak sobie przeczekać, jak on będzie atakować. Dobra. Jeszcze raz. Dobra, znowu przeczekam. Bo oczywiście jakbym uderzył teraz te w lustro, to on by pociski by odbił. Dobra. Żegnaj, Muggshot. Oślepiająca walka.
This is impossible.
Pokonaj Mugshota.
A little pipsqueak like you, beating a big, strong bruiser like me? It ain't right.
You want all of that stupid picture book? You're gonna have to go down to Haiti and cross paths with Miss Ruby. And then believe you me, you don't want to be you.
Mugshot section of the Thievius Raccoonus contained an entry for my gunslinging ancestor, Tennessee Kid Cooper.
No i proszę bardzo, o, mamy Tennessee Kid Coopera, który też się, słuchajcie, pojawił nam w czwórce.
His specialty was the rail walk and rail slide, moves perfected through a lifetime of theft in the Old West.
Nawet mogliśmy nim grać tak samo jak to było z Roy czy Cooperem. Tu mamy właśnie Tennessee Kida, który na Dzikim Zachodzie. I właśnie to jest właśnie ciekawostka, że w czwórce mogliśmy nim zagrać, a tutaj oczywiście Muggshot pokonany, tu nam powiedział kolejnego przeciwnika, w zasadzie bardziej przeciwniczkę, czyli pani Mister Riz, Ruby, coś takiego.
Getting out of town proved to be a little more challenging than getting in. Having just missed us, Inspector Fox went for the next best thing and dragged that canine steroid case off to jail. That was the end of Mugshot's gambling empire, and Mesa City's citizens soon returned home.
Więc no.
While me and the boys, well, we enjoyed the rest of our stay in America and then returned to Paris, ready for our next mission.
Tutaj fajnie, że się udało właśnie, słuchajcie, zrobić. Naprawdę bardzo fajnie. No to teraz... O, 39%. 40 chyba pewnie jak zacznę kolejny etap. I teraz tak, jak widzicie, tutaj mamy, słuchajcie, wyłącznie już 5 czasówek, gdzie tutaj mamy 6, czyli o jedną czasówkę mniej. Chociaż dziwne, bo większość, bo w zasadzie nie, no w sumie tak, no bo 5 poziomów było zwykłych, z czego 2 były te minigierki, tak. Okej, bo myślałem, że na początku jest jakiś błąd, ale nie, jest dobrze, bo 5 czasówek, no bo były te dwie minigierki. Tu była ta jedna minigierka. Więc no.
I figured out a way to get us to Haiti.
Tutaj, słuchajcie, będzie kolejny tak naprawdę chapter trzeci. A tutaj mamy też już kolejną czwartą część, więc przynajmniej tej gry. No, nie gry, tylko po prostu rozdziału, no bo ta gra ma 5 rozdziałów, z czego już zrobiliśmy 2 rozdziały w ciągu 4 odcinkach, więc w kolejnym odcinku pójdziemy sobie już wykonać, na pewno rozpoczniemy sobie trzeci chapter.
I figured out a way to get us to Haiti.
Zaczniemy sobie, pewnie połowę misji sobie zrobię w jeszcze wersji na PlayStation 5, a połowę sobie zostawię już w wersji na PlayStation 3, bo nie pokazywałem wam, bo mówię, ja gdzieś tam jestem w połowie na PlayStation 3, więc pewnie myślę, że albo pokażę wam na tym trzecim świecie, albo pokażę wam na początkowym czwartym świecie, jak jeszcze na PlayStation 3 sobie zrobię, żeby pokazać wam różnicę, bo jak widzicie, ekran jest, no nie jest pełny, dlatego że nie jest pełny właśnie dlatego, że no to jest emulacja, więc no nie będzie miał ten obraz Nie będzie cały tam na 16, chyba 9, tam było inaczej forma obrazów, teraz nie pamiętam jaka, ale dobra, mniejsza. Słuchajcie, krótki odcinek, ale patrząc na to, że zrobiliśmy już drugi świat, no to na piątym odcinku zaczniemy sobie trzeci świat, szósty prawdopodobnie skończymy. Więc jakby wychodziłoby seria, zajęłoby z 10 odcinków, może 11, chociaż wcześniej było mówione 16, ale to naprawdę na razie dobrze idzie. Nie wiem, jak będzie z kolejnymi poziomami, bo ja też te poziomy nie grałem, więc też będzie to jeszcze różnica polegać właśnie na tym, że ja te poziomy pierwsze dwa sobie ograłem, to już nieco pamiętałem. Trzeci to tam ledwo tam zacząłem, gdzieś tak około, może będzie tak około połowy. A czwartego jeszcze nie ruszałem, więc pewnie myślę, że wersji na PlayStation 3 po prostu wam to pokażę. No ale dobra, póki co mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i co? Trzymajcie się, no i cześć. Na razie.
Circle to enter the vault code. Press the circle to enter the vault code. I could have broken this code in my sleep. The combination is 565. Press the circle to enter the vault code. You'd need an IQ of at least 140 to figure this one out. Dial in 468.
This is impossible. A little pipsqueak like you.